Witam wszystkich w najnowszym odcinku naszego podcastu Zmagazynowani. Ja nazywam się Mikołaj Walkowski, naszym dzisiejszym gościem jest Franciszek Babik. Cześć, Franek.
Cześć Mikołaj.
Franek, pracujesz dla G L P i tak w zasadzie zastanawiałem się od już jakiegoś czasu, jak powinienem Cię poprawnie przedstawić i w sumie pomyślałem, że zadam Tobie to pytanie. Czy mógłbyś nam powiedzieć, czym się zajmujesz?
Cześć Mikołaj, na wstępie bardzo dziękuję Ci za zaproszenie i odpowiadając na Twoje pytanie, zajmuję się zakupem nieruchomości gruntowych i postaram się tę myśl rozwinąć w trakcie naszej dzisiejszej rozmowy.
Okej, czyli generalnie jesteś osobą, która odpowiada za grunty i jakby twoim głównym zadaniem jest składanie gruntów, przygotowywanie gruntów do inwestycji, bo to, co my widzimy jako użytkownicy, to widzimy generalnie magazyny i hale, które powstają w różnych miejscach w kraju. Natomiast to, o czym pewnie wielu naszych słuchaczy może nie wiedzieć, lwią część pracy trzeba wykonać do momentu, kiedy wbija się pierwszą łopatę.
Tak, to prawda, zgadzam się z Tobą. Wiadomo, że najfajniej wygląda ten efekt końcowy, kiedy widzimy już nieruchomość, gdzie e, najemcy w tej nieruchomości operują, aczkolwiek cała historia zaczyna się od, na samym początku, jak to bywa w przypadku każdego biznesu, czyli od wytypowania nieruchomości, na której moglibyśmy takową realizację zbudować.
Powiedz mi w takim razie, taka idealna nieruchomość, którą bierzesz powiedzmy pod uwagę jako taka modelowa, na której warto postawić magazyn, to jakimi ona się powinna cechować elementami, które są powiedzmy atrakcyjne dla dewelopera magazynowego, czy też właśnie dla Was?
Mikołaj, bezapelacyjnie lokalizacja oraz miejscowy plan. Na podstawie aktu prawa miejscowego, jakim jest, jakim jest miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, jesteśmy w ogóle w stanie ocenić, czy takową inwestycję możemy w tym miejscu zrealizować. Czemu miejscowy plan? Jest to, jest bar-, to jest bardzo prosta odpowiedź. W miejscowym planie mamy zawarte wszystkie wytyczne, nakazy, zakazy, na podstawie których możemy wnioskować, czy dany obiekt, ten logistyczno-magazynowy, możemy na tej działce usadowić.
Mhm. Franek, a powiedz mi proszę, ile czasu trzeba założyć na przygotowanie takiej inwestycji, bo to, co widzą klienci, to widzą z reguły budynek, który już stoi lub ten, który się zaczyna budować, ale cała magia chyba odbywa się właśnie do tego momentu, kiedy wbije się pierwszą łopatę. I chciałem zapytać, ile czasu potrzeba na przygotowanie gruntu do inwestycji?
Mikołaj, dobre pytanie, bo tutaj nie ma dobrej odpowiedzi. To wszystko jest zależne w zasadzie od tego, jaką chęć i wolę sprzedaży mają właściciele nieruchomości.
Mhm.
Ponieważ możemy rozmawiać o, nieruchomo-, o projektach, które składają się z kilkunastu pasków ewidencyjnych, może być to jedna nieruchomość ewidencyjna.
No i właśnie tutaj sprowadzasz mnie do kolejnego pytania, o co chciałem zapytać, to właśnie jak te potrzeby, że tak powiem, legislacyjne i potrzeby związane właśnie z przygotowaniem nieruchomości do inwestycji mają się w kontekście oczekiwań właścicieli, bo właściciele jednak nieruchomości są już bardziej powiedzmy wyedukowani pod kątem sprzedaży i zakupu gruntów. No i właśnie pytanie, z czym spotykacie się na co dzień, jeżeli chodzi o oczekiwania właścicieli?
Oczekiwania właścicieli sprowadzają się do jak najszybszej transakcji i uzyskania jak najlepszej kwoty, ale z punktu widzenia inwestycyjnego jest dokładnie na odwrót. My chcemy nieruchomość kupić, nie powiem, że najtaniej, ale po dobrych pieniądzach i względnie e, odległym czasie, gdzie możemy przygotować wszystkie dokumenty do takowej realizacji.
Mhm.
Podpisując przystępne umowy warunkowe, warunkowe z właścicielami, zawieramy tam szereg różnych podpunktów, które muszą się spełnić. Jest to przykładowo decyzja środowiskowa, uzyskanie odpowiednich przyłączy, a czasami pozwolenie na budowę.
Mhm. Franek, a powiedz mi, jak to wygląda w kontekście typowania takiej działki, bo my widzimy magazyn, który powstaje w różnych miejscach, czy, czy parki całe logistyczne, które się pojawiają w różnych miejscach w kraju. Jak typujesz te lokalizacje, jeżeli chodzi o grunt?
Wiesz co, w dwojaki sposób. Mamy dwie opcje. Pierwsza opcja jest taka, że jadę sobie na przykład trasą szybkiego ruchu bądź inną, innym głównym traktem lokalnym i patrzę w dużą, duży areał, dużą przestrzeń i pierwsza myśl, jaka mi się pojawia, ciekawe, czy tu jest miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego i czy można postawić tu obiekt magazynowy.
Mhm.
Zawsze w telefonie sobie robię pineskę, robię zrzut ekranu i w zasadzie pół mojej galerii w telefonie to są pineski z lokalizacjami, które potencjalnie można zabudować. Jeżeli taka nieruchomość naprawdę wzbudza u mnie duże, duże zainteresowanie, no to wchodzę przed komputerem na GeoPortal bądź na S I P A, czyli to jest tak zwany system informacji przestrzennej lokalnej, gdzie sprawdzam, czy mogę takowy obiekt tam zrealizować, czyli wracamy do tego punktu miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego.
Okej. Mhm.
Lub jest też druga opcja, gdzie jak mam trochę więcej czasu, to siadam przy dobrej kawie czy herbacie przy biurku, włączam komputer, wskakuję na GeoPortal i szukam po prostu nieruchomości, przestrzeni, które są objęte miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego pod logistykę i magazynowanie. Jest jeszcze trzeci punkt, przepraszam, bo są nieruchomości, które nie są objęte miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, więc w moim przypadku najlepiej, żeby taka nieruchomość była objęta już studium, które jest podstawą do miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego.
Okej. Mhm.
No i w zasadzie, jeżeli pojawia się pomysł, no to kolejnym krokiem jest rozmowa z gminą, żeby takowy plan tam uchwalić. Oczywiście po wcześniejszej rozmowie z właścicielami. Kolejnym krokiem po wytypowaniu takiej nieruchomości jest udanie się w teren, czyli na tak zwane oględziny, żeby zobaczyć, jaki jest dojazd, czy nie ma niepokojących znaków typu kapliczka na środku działki, sprawdzenie.
Bunkier albo jakieś tego typu historie?
Do, dokładnie tak, rowy melioracyjne. Przede wszystkim też trzeba sprawdzić klasy gruntów, czy możemy takową nieruchomość zabudować. Wszystkie rzeczy czysto techniczne, które w dalszym rzucie będą nam ewentualnie umożliwiały realizację takiej inwestycji.
Mhm.
Po ustaleniu struktury właścicielskiej zaczyna się tak zwana paskologia, czyli udaje się do wszystkich właścicieli, którzy widnieją w ewidencji gruntów i budynków oraz księdze wieczystej jako właściciele nieruchomości.
Mhm.
No i zaczynamy rozmawiać. W zależności od ilości działek ewidencyjnych, w zależności od oczekiwanego areału, który chcemy złożyć, Takie rozmowy trwają w zasadzie miesiącami. W mojej karierze nie zdarzyło mi się, żeby więcej niż trzy działki trwały krócej niż kilka miesięcy. Niestety ten proces jest złożony i absolutnie rozciągnięty w czasie, bo tutaj pojawia się po prostu czynnik czysto ludzki, czyli trzeba z tymi osobami po prostu rozmawiać.
No tak. Rozmawiać.
Dokładnie tak.
Mhm, mhm. No już sobie wyobrażam, jeżeli mamy czterdzieści działek lub tak jak mówisz rekordowo sto dwadzieścia parę, no to naprawdę to jest spora ilość spotkań i tych wyjazdów w teren jest dość dużo. Zaciekawiła mnie ta kapliczka, o której powiedziałeś wcześniej. Czy to naprawdę jest taki deal breaker czasami, jeżeli działka ma właśnie jakieś tego typu zabudowanie, żeby je przenieść na przykład w ramach dobrej współpracy w inne miejsce?
Wiesz co, wszystko jest w zasadzie zależne od woli człowieka, bo mamy, znowu rozdzielę to na dwa podpunkty. Mamy, mamy człowieka, który chce sprzedać i tylko oczekuje jakiegoś wynagrodzenia z tytułu sprzedaży działki, przepraszam, nie wynagrodzenia, czyli korzyści finansowych z, z tytułu sprzedaży działki, a mamy człowieka, który niestety nie chce się przeprowadzić i chce tej nieruchomości kontynuować swoje życie.
No właśnie. Mhm. Jasne.
Ale z mojego własnego doświadczenia wiem, że działa to tak, że jak już większość sąsiadów, a przeważnie to działa tak, że większość ludzi na danym areale mieszka w jednej miejscowości, to ta osoba po prostu wraz z biegiem czasu podejmuje chęć sprzedaży, co finalnie przekłada się na to, iż mamy cały areał scalony.
To, co chciałbym Ciebie zapytać, to jest też kwestia związana z podażą gruntów, bo słyszymy z rynku o tym, że wyczerpuje się ta pula greenfieldów, czyli tych działek niezabudowanych i coraz częściej deweloperzy sięgają po grunty właśnie typu brownfield, czyli te grunty, które są powiedzmy zabudowane przemysłowo i które można wyburzyć i na których można postawić nowy magazyn. Pytanie mam do Ciebie takie, ile takich działek, czy jaki jest może odsetek tych działek właśnie typu brownfield i czy to w ogóle jest dla Was atrakcyjne rozwiązanie, żeby taką, taką działkę wziąć pod uwagę przy nowym obiekcie?
Brownfield jest oczywiście ciekawym produktem. Charakteryzuje się on przede wszystkim tym, że już jest dobrze skomunikowany, bo znajduje się przede wszystkim w granicach miasta.
Mhm.
Te działki są już również uzbrojone, więc spełniają takie, można powiedzieć, podstawowe cechy obiektu, który moglibyśmy tam postawić.
Mhm.
Z minusów takie nieruchomości przede wszystkim są nieruchomościami skażonymi, no bo idealnym przykładem jest Śląsk, bo rozmawiając o brownfieldzie od razu mam przed oczami stare pochutnicze tereny, czy na przykład tereny O D S R K, czyli Spółki Restrukturyzacji Kopalń, gdzie no, te grunty wymagają, jak to się fachowo mówi, remediacji.
Tak. Mhm.
Czy to jest opłacalne?
Mhm.
Oczywiście, że jest opłacalne, żeby ten grunt wymienić i doprowadzić do użytku, ale wszystko jest zależne od najważniejszej, najważniejszej istoty, czyli od ceny sprzedaży tej nieruchomości, a to już jest wola właściciela, czy sprzedaje to jako nieruchomość niezabudowaną, czy zabudowaną.
Do użytku. Mhm. Franek, to ja bym jeszcze wrócił do tej wymienionej wcześniej paskologii, bo, bo pojawił mi się taki pomysł na pytanie, co w sytuacji, kiedy złożycie działkę z kilkunastu, kilkudziesięciu działek i znajdzie się wśród tych działek właściciel, który jednak nie chce sprzedać kawałka swojej ziemi i co wówczas?
Mamy dwie opcje.
Czyli zawsze mam plan B.
Sytuacja wygląda następująco. Jeżeli właściciel danej nieruchomości nie chce nam jej sprzedać, to musimy albo ją wyczekać, albo doprowadzić do takiego momentu, aby pokazać mu, że jeżeli tamtej nieruchomości po prostu nie będzie chciał sprzedać, to w perspektywie czasu ona będzie nieużyteczna.
Mhm. Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że nieruchomości, które są w kręgu zainteresowania i są najbardziej chodliwymi nieruchomościami pod zabudowę, są nieruchomościami z przeznaczeniem w miejscowym planie pod zabudowę logistyczną. Co samo przez się rozumie, że tę nieruchomość, której on nam nie chce sprzedać, ten człowiek będzie mógł tam tylko wybudować magazyn bądź obiekt, bądź obiekt przemysłowy.
Tak. Mhm. Przemysłowy. Mhm.
Przeważnie to działa tak, że te działki ewidencyjne są małe albo niekształtne, bądź długie i wąskie, co przekłada się na to, że ich zabudowa praktycznie wyklucza się z takową możliwością. Także odpowiadając na twoje pytanie, albo czekamy, albo zachęcamy go po prostu lepszymi, lepszym wynagrodzeniem z, za sprzedaż tej nieruchomości.
Super. Jeszcze mam do Ciebie pytanie na koniec. Słyszeliśmy z kilku źródeł, że na każdą nieruchomość, którą odwiedzasz, przyjeżdżasz tyłem. W sensie parkujesz samochód tyłem. Czy mógłbyś tam <laughs> rozwinąć jakby o co chodzi?
Tak, to prawda. Jest to kwestia czystego bezpieczeństwa. Wjeżdżając na daną posesję, nigdy nie wiem, z kim będę miał przyjemność bądź nieprzyjemność rozmawiać, więc zakładam, że postawienie samochodu przodem do kierunku ewentualnej ucieczki jest w tym przypadku wskazane. Słyszałeś jeszcze może jedną historię, że wożę kabanosy w bagażniku?
A po co ci kabanosy w bagażniku?
A już ci odpowiadam, dlatego że właściciele nieruchomości często mają, tak samo jak oni, psy źle nastawione do mojej wizyty.
Psy. Mhm.
W związku z powyższym staram się z nimi już na dzień dobry zaprzyjaźnić, więc po prostu częstuję ich kabanosami. Powiem Ci więcej, w naprawdę w większości przypadków to działa i bez problemu mogę dostać się nieruchomość po to, żeby zapukać do właściciela nieruchomości.
Dzięki wielkie, Franek, za, za przyjęcie zaproszenia, za rozmowę. Mam do ciebie jeszcze wiele innych pytań, ale myślę, że będziemy jeszcze mieli okazję porozmawiać przy innym podcaście. Dziękuję raz jeszcze i Państwa zachęcam do oglądania, do subskrybowania i do zobaczenia znów.
Mikołaj, również bardzo serdecznie dziękuję Ci za zaproszenie. Jest to dla mnie wyróżnienie, jak wspomniałem na początku. Mam nadzieję, że udało mi się choć odrobinę zainteresować Ciebie oraz słuchaczy tym, na co dzień się zajmuję. I również mam nadzieję, że będzie możliwość spotkać się raz jeszcze na dogrywkę, gdzie postaram się Ciebie zainteresować jeszcze innymi historiami z terenu.
Dzięki serdeczne, Franek.
Również dziękuję. Do zobaczenia.